W tym materiale opowiem, skąd się wzięło dziurkowanie na znaczkach pocztowych. Aby to wyjaśnić, należy się cofnąć w czasie do 1840 roku, kiedy miała miejsce emisja pierwszego znaczka pocztowego na świecie, czyli Black Penny. Pierwsze znaczki brytyjskie, jeżeli nie były wykorzystane, można było z powrotem wymienić na gotówkę. Stąd pojawiły się liczne kradzieże. Aby uchronić się przed stratami, właściciele przedsiębiorstw zaczęli oznaczać zakupione przez swoje firmy znaczki pocztowe. Celem było uchronienie znaczka przed kradzieżą lub innym niewłaściwym użyciem. Ponieważ oznaczonego znaczka nie dało się sprzedać, nie było też możliwe wysłanie go przez inną osobę. Początkowo jako oznaczenia służyły nadruki z nazwą firm lub wytłaczane suche pieczęcie. Kilka lat później zainspirowano się sposobem kasowania biletów kolejowych i do Poczty Zjednoczonego Królestwa wpłynęła propozycja oznaczania znaczków będących na użytek firm poprzez dziurkowanie. W 1868 roku poczmistrz generalny Zjednoczonego Królestwa wyraził na to zgodę. Na początku stosowano dziurkowanie w formie pełnych nazw firm, jednak Generalny Urząd Pocztowy wyraził sprzeciw, ponieważ jego zdaniem znaczki pocztowe nie mogły służyć jako reklama prywatnych przedsiębiorstw. Z tego powodu zaczęto używać dziurkowania w formie inicjałów pierwszych liter wyrazów wchodzących w skład nazwy przedsiębiorstwa. Na początku użycia dziurkowania nazywano je SPIFs, od początkowych liter angielskiego określenia Stamps Perforated with Initials of Firm and Societies. W 1943 roku nastąpiła zmiana nazewnictwa na Perfin, od Perforated Initials. Jak już wspomniałem, najpopularniejsze są dziurkowania w formie inicjałów, jednak zdarzają się również perfiny przedstawiające jakiś kształt lub przedmiot. Na chwilę obecną znamy około 20 tysięcy wzorów brytyjskich perfinów, 12 tysięcy wzorów niemieckich, 6 tysięcy amerykańskich oraz 3 tysiące francuskich. Oczywiście dziurkowania występują również na znaczkach innych krajów, takich jak na przykład Austria, Szwajcaria, Czechosłowacja. Występują również sporadycznie na znaczkach polskich. Dziękuję za uwagę. Na koniec jeszcze małe postscriptum. Otóż w dzisiejszym odcinku wystąpiły trzy znaczki czechosłowackie z okresu przedwojennego, jeden znaczek z monarchii austriackiej oraz jeden znaczek z plebiscytu na Śląsku Cieszyńskim z dziurkowaniem BWV. Pozdrawiam.